Witam na streamie z Lola. No jak jest to przewidywane, po prostu będzie LOL. Tak, tylko że mi się nie chce okno wyświetlać, więc nie będziecie widzieli po prostu, jak szukam rozgry- rozgrywki, nie? Będziecie tylko słyszeli. Ja sobie na szybko dźwięk przyciszę, bo, bo jest fatalnie z tym dźwiękiem, jest za głośno po prostu dla mnie. Ej, naprawdę, ja to, mnie to zaczyna denerwować. Dodaj. Przechwytywanie okna, okej. O! To teraz będzie wam okno przechwytywało. To, to w sumie damy na do innej sceny. Poczekać, poczekać, poczekać. Kopiuj. Usuń. Tak. Dodaj. Nie. Klej. Klej duplikat. Ctrl V. Co jest? Nie gry, tylko gry. Anuluj, wydupc to mi. Przechwytywanie okna. Dodaj. Okej. Macie. Proszę bardzo. Tutaj macie pokazane wszystko. Co, co? Halo. Coś długo tego meczu mi szuka, nie? Tak. No wiem, ciekawe. Coś długo mecziksu szuka. Sobie posiedźmy, pogadamy. Hmm. Co to jest? Za jakieś... <laughs> O nie. Nie sobie przepustkę. Nie, ja, ja to jeszcze raz robię. Szukaj rozgry rozgrywki. Szukaj rozgrywki. Ej, no wcześniej szybciej szukało. Ty, może ja tryb inny wezmę. Co wy na to? Dobra, zmieniamy trybik. Zmień tryb, no. Rom.
Potwierdź. Szukaj meczu, no. A, już wiem, dlaczego mi nie szuka. Tak, o to muszę dać. I dobra, teraz mi znajdzie szybciej. Chyba, nie wiem, wcześniej to miałem, szukało szybciej. Proszę cię. Dopiero szybko szukałem. A i to ikonkę trzeba <laughs> zmienić. Wydupcie się w kosmos. Ja chcę to. Dobra, a Team Wolf. Wolf Team, nie? Dobra, każdy daje sobie Wolfa. On jest tu Weird Week, coś takiego, nie wiem. Takie, takie dupne, nie? Pochwalę się moimi postaciami, jak wyszukuję mecz. Gdzie są bohaterowie? Tu są bohaterowie. Takie mam postacie. Tak, Mordekaisera sobie kupiłem na start. Kane'a muszę jeszcze sobie tylko kupić. Musimy no po prostu sobie... O dobra, przyjmujemy mecz. Kane'a muszę sobie jeszcze kupić, bo Kane na razie jest w okresie próbnym. Później się przecież zmieniają, ale no. Kocham Kane'a. Dzisiaj zagra... teraz zagrałem Mordekaiserem, dawno nim nie grałem. Dobra, kolejny mecz. Dobra, mecz po meczu mi znalazło. Mam farta. Przyjmijcie wszyscy, proszę was ładnie. Tak, dobra. Co? Mordekaiser. Zatwierdź.
Przeznaczenie, panowanie, podstęp.
I mam jakieś nowe runki. Dobrze. Teraz tak, to wymieniamy na to. No dobra. Robimy tak i tak. A bo dobra. To tutaj dajemy ducha. Ciul, nie będę miał jak się leczyć, ale no. To to. O tak patrzymy. Na topa w sumie pójdziemy. I'm pretty good. This is Smurf. <laughs> A ja idę na topa w sumie, nie pójdziemy sobie górą, bo tak jest lepiej. Przywoływaczu jedynko, wybierz. Proszę cię. Dobra, wybierz swoje wyposażenie, jest już wybrane. Tylko ten totem mam przecież. To innego nie wezmę. Twierdził. Uwaga, czy teraz się zmieni?
No właśnie. O, i teraz szybko O B S-a patrzymy. Przełączamy scenę, bo nie mogę sobie ustawić przełączania sceny. Dobrze, przechwytywanie. Okej. Dobra. Mam już włączone. Zaraz się wam wszystko też powinno wyświetlić. Ja sobie włączę na fonie czat. To mi szkodzi, mam mało pingu. Zaraz wyłączę Messengera, wydupcam już. Proszę. O dobra, dobra, pokazuje, pokazuje mi się. Mm. Ogólnie jak przyjdzie ktoś z rodziny, to przepraszam. No ale każdy ma rodzinę, nie? I w ogóle to to są naturalne streamy, o te z Minecrafta są takie, wiecie, for fun dla mnie. Te są takie dla was. Dobrze, wszyscy się rozumiemy, ja sobie włączam czat, bo nie wiem, czy ktoś dał łapkę w górę. Bo pewnie jakiś śmieciuch nie dał jeszcze, nie? Trzeba wyciszyć fonek. Cicho, sza. League of Legends. Hmm. Ładuj się League of Legends. I ping mi skacze. Hmm. Mówi mi... Dobra. I dobra, lecimy. sto pingu mam, aby nie lagowało. Nie? Możliwe, że mam tego. Czekajcie, możliwe, że mam... A, to mam włączone. Wydupcaj. Ja chcę grać w Lola, nie w innego typu, typu gry. dziewięćdziesiąt dziewięć wiadomości plus na Messengerze, jak zwykle. Już patrzę czat. Jedna osoba. W sumie to chyba ja jestem, więc... Czekajcie, zaraz zobaczymy. Dawaj ta osoba łap... A nie, dobra, czyli ja mnie nie zalicza do oglądających. To przyjemnie. Piszmy. Siello. Siello, siello. Może nie będę krzyczał w lolu, bo wiecie, ja też nie jestem typem człowieka, który się potrafi zrage quitować, ale no. O. To najlepsze postacie chyba do lola, nie? Nie wiem, ale długo tej muzyczki nie ma, zaraz coś się pojawi. Uwaga, jeszcze sześć procent odliczamy. jeden, <laughs> dwa, trzy, do dziesięciu liczymy, nie? Nie no, nie będę, nie będę robił cringe'ówy na moich streamach.
Naturalne ziewnięcie. Ogólnie to, to jest jeszcze fajny Ezreal jest kozacką postacią. Moim zdaniem się fajnie gra Ezrealem. No i tyle chyba. Mi się jeszcze Rufus jest kozacki. No Jezu, jaki... Jezu, dobra, dobra, nie będę nic mówił. Nie będę się oczerniał. I długo szukam tego. To i długo ładuję ten meczyk. Rozumiem dziewięćdziesiąt minut, ale nie mam internetu na kablu. Dominacja. Nie, tak. O, dobra, dwa procent poszło w górę. Słuchaj, poczekajcie, ja sobie tak zrobię. Wyłączę na razie czat sobie i powinno pójść dwa razy szybciej mi z netem. No, mówiłem, że pójdzie dwa razy szybciej. Dobra. Dobra, to na start. Proszę mi wrócić do mojej postaci.
Wzniosłem moje królestwo umarłych z prochów nicości.
Teraz tak, na mordę Kaisera.
Ani śmiertelnicy, ani bogowie nie powstrzymają mnie przed odebraniem tego,
Ale muza leci. Dobra, to na początek.
Witaj w Summoner's Rift.
Czekajcie, wideo, dźwięk trzeba zmienić.
Tylko godni otrzymają dar
Dobra, lecimy.
trzydzieści sekund do pojawienia się stworów.
po zmroku.
Lecimy z koksem na streamie yy, tym. Dobra.
Wykułem zmrok z przerażenia śmiertelników.
No to w sumie nie wiem teraz co zrobić z tym streamem.
Pojawiły się stwory.
Twoi fałszywi bogowie nie mogą cię uratować.
Pierwsza krew.
Trwało odroczenie tego, co nieubłagane.
Dobra, zróbmy tak. Streamek na razie przerywamy, bo ja muszę iść. Czy coś mi wypadło. Zaraz w sumie z powrotem odpalimy streamka.